You come to us.
Techland nie rozwija już serii Dead Island, za dwójkę odpowiada zupełnie inne studio, ale nie oznacza to, że wrocławianie porzucają tematykę zombie. Wręcz przeciwnie. Fabuła Dying Light jest prosta, przynajmniej początkowo.
Where am I?
Tajemniczy wirus dziesiątkuje ludność Harran, orientalnego miasta państwa
In paradise, can't you see?
You know why runners put their lives in danger?
położonego na styku Europy z Azją. Do odseparowanego od świata rejonu przedostajemy się w skórze Kyle'a Crane'a, który jako
For guys like you.
You follow their rules as thoughtlessly as you follow mine.
swego rodzaju najemnik i ochotnik w jednym zostaje wysłany z tajną misją zdobycia pewnych ważnych plików.
But a man who follows someone else's rules is no man at all.
Tuż po wylądowaniu okazuje się jednak, że zadanie będzie trudniejsze, niż nam się wydawało. Poza zombiakami i nielicznymi ludźmi, którzy przeżyli epidemię, w mieście są jeszcze początkowo nieufni w stosunku do nas, ale w gruncie rzeczy dobrzy biegacze, jak i pospolici przestępcy.
Chaos is the one true order of things.
Standardowo rozwijająca się fabuła gry, akcja, a także nasze początkowo niewielkie umiejętności równomiernie się rozwijają.
To pretend otherwise is the sheerest folly.
Po kilku pierwszych misjach robi się ciekawiej.
We're out of time, Crane.
Pojawia się szurnięty na wzór Ubisoftowych watażków z serii Far Cry psychopata.
I don't know if I can fix this, but I'm sure as hell gonna try.
Zadania, nawet te poboczne, stają się coraz bardziej złożone, a my uczymy się dalej skakać, szybciej biegać i mocniej bić coraz ciekawszymi i bardziej złożonymi broniami. Do tego z czasem pojawiają się zupełnie nowe motywy. Dying Light potrafi zaskoczyć nawet po dziesięciu godzinach gry. Freerunning, przewodni motyw gry Techlandu, nie byłby taki fajny, gdyby nie Harran. Nie chodzi już nawet o takie zbudowanie wirtualnego miasta, żeby wszędzie w miarę gładko dało się wskoczyć, a po prostu o przekonujący projekt całości. Lekko orientalna, nawiązująca do Turcji stylistyka w połączeniu z odpowiednią architekturą daje pierwszorzędny efekt. Efekt, którego dopełnieniem są zniszczone domy czy porzucone na ulicach samochody, pomiędzy którymi snują się nieumarli. Wszystko to przeważnie skąpane jest w ostrym słońcu, no chyba że pada deszcz albo zapada zmrok. Wtedy oko przykuwają jednak efekty świetlne, czy to ognia, czy naszej latarki. Od strony artystycznej jest to więc absolutny majstersztyk. Od strony technicznej zresztą też. Horyzont robi wrażenie, cieszy też bogactwo detali. Kurz, fruwające śmieci i pyłki, porozwalane gazety, zróżnicowane elewacje, liczba klombów, ławek, murków, poręczy. Istne bogactwo zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz. Niczym w ostatnim Assassin's Creedzie w locie możemy bowiem wskoczyć do naprawdę wielu mieszkań. Zwiedzanie większych obiektów, takich, w których spędzimy w trakcie misji na przykład pół godziny, wymaga już krótkiego loadingu. Za to szczegółowość tych lokacji stoi na poziomie Max Payne trzy, za co na konto Techlandu idzie kolejny ogromny plus. Minusem jest natomiast to, że Dying Light ma duży problem z mimiką i gestykulacją N P ców.
No offense, but you sound like a salesman.
O ile w wyreżyserowanych fabularnych cutscenach jeszcze nieźle to wygląda, tak w rozmowach z N P C-ami jest dramatycznie drętwo. Sytuacji nie zmienia też polski dubbing.
Opportunity for you today, sir.
Look, I don't really want to buy anything.
Of course you don't. And I do not want to sell you anything except one thing, an idea. You helping me.
Oh, boy.
Jak na sandboxa przystało, misje fabularne to tylko czubek góry lodowej Dying Light. Są jeszcze wieloetapowe zadania poboczne, a także szereg szybkich questów i losowych zdarzeń. I wszystkie wciągają jak diabli. No bo jak tu nie pobiec w stronę majestatycznie spadającego na spadochronie zrzutu? Każda taka skrzynia kryje sporo cennego sprzętu. Problem tylko w tym, że nie jesteśmy jedynymi, którzy to wiedzą. Zanim go zdobędziemy, trzeba wyeliminować czających się na ładunek bandytów albo po prostu szwendające się zombiaki. Albo tych i tych, najlepiej jednych napuszczając na drugich. Po rozwinięciu większości opcji z trzech drzewek umiejętności, zdobyciu planów konstrukcji broni i nabyciu wprawy w sterowaniu w Dying Light można wyprawiać prawdziwe cuda. Biegać bez dotykania ziemi po dachach albo wręcz przeciwnie, niczym czołg, przeć naprzód gruntem, wrzucając zombiaki w specjalnie zastawione, jak i naturalne pułapki. Masakrować bronią białą i palną, zwabiać w jedno miejsce i podpalać mołotowami albo na przykład polewać wodą i razić prądem. Zombie reagują bardzo sugestywnie, majestatycznie płoną i jęczą, telepią się od prądu. Ich kończyny mają tendencję do łamania się i odpadania, podobnie zresztą jak głowy. Celne uderzenia dodatkowo obserwujemy czasem w zwolnionym tempie i w rentgenie w stylu Sniper Elite. O ile początkowo gra przypomina więc trudny survival, tak z czasem zamienia się w pierwszorzędny tytuł akcji. Beztroska kończy się w nocy. Wtedy nawet najbardziej dopakowany bohater nie będzie w stanie swobodnie spacerować sobie ulicą. Pojawiające się po zmierzchu zombiaki zabijają jednym ruchem. Wtedy jest naprawdę ciężko, prawdziwa zabawa pojawia się jednak w trybie multiplayer, gdzie poluje na nas żywy gracz. Posiadający jeszcze bardziej dopakowanego potwora, a do tego inteligencję bynajmniej nie sztuczną. Pojedynki takie wypadają świetnie, wystarczy bowiem oślepienie wroga latarką U V i trochę wprawy, żeby utłuc takiego wroga zwykłym młotkiem. Z drugiej strony sprawny potwór poradzi sobie nawet z czwórką myśliwych grających w kooperacji. Wszystko zależy od treningu. Grając po dwóch stronach barykady pozytywnie zaskakuje wyważenie całości. Be the Zombie nie jest więc kolejnym trybem multi dodanym na siłę, a naprawdę fajnym i grywalnym dodatkiem. Bez udziału potwora możemy po prostu przejść w kooperacji całą grę, podobnie jak Dead Island. Gra Techlandu jest świetna, ale nie idealna. Poza wspomnianymi już błędami irytować mogą skserowani przeciwnicy, zawodzący matchmaking, stosunkowo nudny początek gry, kilka mniejszych błędów i niejasności zarówno fabularnych, jak i technicznych. Są to jednak szczegóły, które nie wpływają na ocenę końcową.
Opcja swobodnego biegania i skakania po całym mieście, system craftingu broni, podział na dzień i noc. Świetna strona techniczna. Wszystkie te elementy doskonale się ze sobą zazębiają. Patrząc z perspektywy czasu, należy cieszyć się, że Techland zrezygnował z wersji na P S trzy, Xboxa trzysta sześćdziesiąt i jesiennej premiery. Wyszło to grze na dobre. Widać, że nie było mowy o żadnych kompromisach i dopychania końcowego builda kolanem. Oczywiście wiele rzeczy można by poprawić, zrobić lepiej albo inaczej, ale nawet w tej postaci jest to najlepsza gra w dorobku Techlandu. Hit z prawdziwego zdarzenia. Jedyna z najlepszych gier polskiej produkcji, a także światowa czołówka wśród wirtualnych apokalips zombie.
War of opposing philosophies. A war to see whose vision of the world proves true.
What the hell are you talking about? Answer me, motherfucker!
Will you be a dog and save the dwellers of the tower? Or will you be a man? Do you live by your own rules, Crane? Or are you merely someone else's puppet?